W centrum Wągrowca przy ulicy Bydgoskiej nagle runęła ściana kamienicy przylegającej do rynku. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Mieszkała tam jedna starsza kobieta, która została w porę ewakuowana.
Jest to teren objęty nadzorem konserwatorskim. Znajdują się tam budynki, które mają po kilkadziesiąt lat i one wymagają szczególnej pielęgnacji.
Kamienica została wyłączona z użytkowania. Problem jednak pozostał. Ten budynek i inne z nim sąsiadujące od lat straszą nie tylko swoim wyglądem, ale i stanem technicznym. Taka katastrofa była tylko kwestią czasu.
Dzisiaj są wykonywane ekspertyzy, ale to już ekspertyzy, które muszą wykonać właściciele tejże posesji. Jest to obszar urbanistyczny, który jest objęty szczególnym nadzorem, nadzorem konserwatorskim, ale tam są wszystko właściciele indywidualni. Jest to własność osób prywatnych, w związku z tym do tych osób będą kierowane dalsze dokumenty, dalsze zalecenia. Jeżeli są najemcy, to są systematycznie na pewno dokonywane różnego rodzaju przeglądy i właściciel musi zadbać o to, aby ten budynek był budynkiem bezpiecznym. Szanujemy własność prywatną, wydajemy zalecenia, są robione okresowe przeglądy chociażby kominów, to są inne instytucje, ale to jest wszystko wymagane.
Ale kiedy ostatnio wydaliście zalecenie, żeby te budynki no, trzymać w jakimś stanie?
Proszę pana, ja proponuję, żeby to pytanie pan zadał powiatowemu inspektorowi nadzoru budowlanego.
Niestety nikt z Powiatowego Inspektoratu Budowlanego nie chce się na ten temat wypowiadać. Szefowa tej instytucji jest na urlopie, a zastępujący ją urzędnik odmówił komentarza. Udało nam się natomiast ustalić, że Powiatowy Inspektorat Budowlany nigdy nie przeprowadzał kontroli tej kamienicy. Sprawą zajmują się również urzędnicy Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu.
To tworzy zagrożenie, zagrożenie dla życia, bezpieczeństwa, jakby otoczenia dla społeczeństwa. Musimy na to zwracać uwagę. Tu w tym konkretnym wypadku czekamy na ekspertyzę, na ocenę stanu, na sytuację, na, również na dokumentację, co, jakie kroki wcześniej, czy były podejmowane, czy też nie. W tym momencie będziemy mogli również odpowiednio zareagować, chyba że wszelkie narzędzia wyczerpie inspektor powiatowy, zostają nam wtedy środki przymusu, a więc czy też oddanie sprawy do sądu. No, zobaczymy, jaki rozwój sytuacji. W tej chwili nie chcę powiedzieć, że podejmiemy jakieś tam konkretne kroki. Również ci państwo muszą się wypowiedzieć w razie sytuacji, w której będziemy ich pytali o ich zdanie, o ich, o ich podejście do tej, do tej budowli, do tej nieruchomości, do tego teraz już powiedzmy katastrofy budowlanej.